Wykonywanie pracy zdalnej to bez wątpienia także kwestia odpowiednio bezpiecznych łączy internetowych. Można powiedzieć, że wielokrotnie pracodawcy pozostawiają z tym problemem pracowników samych i liczą na to, że oni w jakiś cudowny sposób samodzielnie zadbają o sieć, zabezpieczą dostęp do sieci, a także zabezpieczą jej parametry. Tutaj należałoby zastanowić się nad tym, czy faktycznie pracodawcę stać na to z perspektywy rygorów ochrony danych osobowych na to, żeby podejmować takie ryzyko. Czy faktycznie jest tak, że to na pracowniku ciąży obowiązek odpowiedniego dostarczenia łączy internetowych, a na dodatek, czy to pracownik powinien sam dla siebie trzymać standardy związane z wyborem odpowiedniej sieci? Zastanówmy się nad tym. Tu zwracam się głównie do inspektorów ochrony danych, ale również do pracodawców, którzy wysyłają swoich pracowników do zdalnej pracy. Czy nie powinno być tak, że to właśnie pracodawca określa standardy w tym zakresie? W moim przekonaniu to właśnie do pracodawcy należy określenie procedur związanych z wykorzystaniem WIFI. Jest to niezwykle istotne. Nie zawsze jest tak, że pracodawca dostarcza sieci pracownikowi, aczkolwiek bywają tacy pracodawcy, którzy zadbali zawczasu o to, żeby przy pracy zdalnej pracownik mógł na przykład korzystać z hotspota w swoim własnym służbowym telefonie. Tu pojawia się jeszcze kwestia korzystania z domowego WIFI, czy z sieci, która jest siecią ogólnie dostępną i otwartą. Jesteśmy w tej chwili w okolicznościach pandemii koronawirusa, w związku z tym pewnie nie przemieszczamy się w szczególnie bujny sposób i raczej przestrzeganie przed wykorzystywaniem WIFI dostępnego w centrach handlowych czy hotelach jest wręcz nie na miejscu, ale co z naszą domową siecią? Czy nie jest tak, że my tę sieć mamy zupełnie otwartą albo zabezpieczoną niemal domyślnym hasłem admin? Źle by było, gdyby to za sprawą naszej źle zabezpieczonej sieci dochodziło do naruszeń w zakresie ochrony danych osobowych, czy w ogóle incydentów związanych z bezpieczeństwem informacji. Czy pracodawcy zastanowili się nad tym, jakich procedur pracownicy powinni przestrzegać, czy sporządzili odpowiednie procedury, czy są to procedury, które są dedykowane ich pracownikom i okolicznościom, w jakich oni funkcjonują? Myślę, że to z jednej strony pytania retoryczne, a z drugiej takie pytania, które pozwalają nam zrobić swoisty rachunek sumienia.
Ze swojej perspektywy, z praktyki SBC inspektora czy też SBC kancelarii, możemy powiedzieć, że ważne jest, żeby po pierwsze zastanowić się nad tym, w jakich realiach przychodzi funkcjonować konkretnemu pracodawcy, jak wygląda sprawa sieci właśnie z tej konkretnej perspektywy, a później działać, wdrażać odpowiednie procedury, zastanawiać się nad tym, jak w możliwie kompleksowy sposób podchodzić do zagadnienia bezpieczeństwa. Pięknie dziękuję i serdecznie Państwa pozdrawiam.